Dobrze, moi drodzy, z tego, tak, że mam do pokazania parę rzeczy, tak, parę ogólnych, parę bieżących oczywiście, bo o tym mówiłem, nie, ja o tym nie mówiłem ostatnio, oczywiście, tak, bo mówiłem o innych erach, oczywiście ważniejszych, ale wiecie, że te ery, o których tutaj będę mówić, tak, wspomnień, one też są ważne, życiowe, tak, osobiste, tak samo ważne jak inne ery, więc, yy, więc mam nadzieję, że jakoś to będzie, będzie git, bo filmik ten fizyczny z kamery będzie dzisiaj na Instagramie, tak, a jutro na YouTubie, tak, a, a chociaż nie, chyba, chyba jutro na YouTubie. Niekoniecznie na YouTubie, na Instagramie na pewno, a czy na YouTubie, bo wiecie, że jutro na YouTubie wydaję dla was inne rzeczy, tak? E, na pewno widokowy, tak? Na pewno ten, ten, to, to, czego oni mi nie przesłali, prawda? No właśnie. E, więc e, to będzie, to będzie wtedy jeszcze osiem filmików typowych, no to wtedy nie będę miał, miał jak wydać tego na YouTubie, no ale ewentualnie, ewentualnie tutaj was uczulam, tak od razu, wiem, przechodzę do rzeczy od razu, wiadomo. Bo to jest filmik na temat naszych rzeczy, tak? Ogólnych, bieżących, aktualnych, tak? Ważnych i nieważnych. To, co będzie, to będzie na tym filmiku, tak? Tą kwestię za chwilę podam, oczywiście, spokojnie. Bo ma, ja wiem, że macie posta, macie relacje, macie filmiki wydane, oczywiście więcej tego macie na YouTubie, ale na Instagramie też te filmiki macie do oglądania. Poprzedni filmik był widokowy, tak? Z tego widoku, piękny oczywiście dalej. Macie do oglądania, tak? Na Instagramie, na YouTubie on będzie jutro, tak? Czy ten filmik będzie na YouTubie? Jak mi się uda, to go wydam. Bo wtedy nie, nie osiem, tylko siedem filmików, nie? Fizycznych, typowych stworzę, bo reszta to wiadomo, a siedem fizycznych to co ja stworzę, wtedy ja to wydam na YouTubie, tak? Na Instagramie niekoniecznie, ale na YouTubie na pewno, tak? Dobra? No. No dobra, więc to wszystko, tak? I co do tej rzeczy, tak? Tej bieżącej, bo to jest kwestia bieżąca, ją muszę podać jako pierwsza, bo widokowy macie do oglądania na YouTubie, on będzie jutro. Poprzedni filmik na temat zimnej herbaty, tak? I na temat jeszcze tam trochę wersji tak, tak? Jeszcze innych rzeczy. Ten macie na Instagramie wczoraj oczywiście, mi się wydaje, że wczoraj, a jutro, jutro on będzie na YouTubie. Miał być dzisiaj, na dzisiaj go nie ma niestety na YouTubie, bo jest na temat etapy, jest na temat dobry fakt, zamknij się T R, ale wiecie, że jest to tylko, to, tylko, tylko to na YouTubie, a reszta filmików to są typowe filmy, nie? W tym oczywiście widokowy ten zachodem, nie? No. No dobra, a reszta, a tak to reszta macie na Instagramie, tak? A to co będzie na YouTubie z tego, tak to będzie. Bo posty na YouTubie za chwilę powiem tę kwestię, tak za chwilę kwestia postów z YouTube'a, oczywiście, za chwilę kwestia tych i ten kolejnych. A co do tego, tak tej rzeczy trzy nowe i specjalne filmiki to macie z rana, z rana to macie. Czyli są dostępne jako rolki, tak na Insta, do, do zobaczenia out now, czyli no streamingu one są, tak do oglądania. Zresztą ktoś widział te rolki, bardzo mnie to cieszy. Widokową też macie na rolkę, spokojnie, to też macie. Ten filmik też będzie na rolce, w to nie wątpię oczywiście, to jest odcinek, tak, studyjny oczywiście. Wiem, wiem, że się będę powtarzać oczywiście w niektórych kwestiach, no ale wiecie, że jest taki, że robię filmy, a ja wiem, że filmy wy oglądacie, ty oglądasz, wy oglądacie, ja też oglądam swoje filmiki, tak, wiem, że wam się to podoba. Ktoś jest fanem, tak, jest, jesteś fanami moich filmików, więc czemu by nie zrobić kolejnego filmiku, prawda? Mam wenę, coś mnie tknęło, tak, skoro mam już yy, Właśnie nie barszcz, tylko rosół, tak, zjadłem tosty, tak. No oczywiście z Felciem, aha, bo z Felciem nie zrobimy, chociaż nie, aha, z Felciem zrobimy zdjęcie, aha, okej. Bo, bo ja dałem wam w secie, tak, Felcia, i, bo inaczej dałem na relację, inaczej dałem na, jako post, nie? No, oczywiście do zobaczenia na Instagramie materiały macie na dzisiaj. Nie miało ich być, no ale być było, więc zachęcam do zobaczenia. Mm. Bo materiały postowe, tak, i filmikowe, tam, bo ja będę mówić o filmikach oczywiście, bo filmiki są ważniejsze, ale wiecie, że zestawy, tak, i osobne też są ważne, bo też są wydania, tak, ode mnie. Posty to też są wydania, tak? Dokumentów jak nie ma, są do oglądania, tak? Macie do zobaczenia posty na Instagramie, macie. Być, być są, tak? Jakieś tam są, są zestawy, są osobne, tak? Jest tam zdjęcie też moje. Zachęcam, bo to tam jest. No dobra, bo, bo zaraz macie filmiki, tak, z tą kartką macie posta, macie relację, to było, tak to było, spokojnie, to tam jest w razie czego. Na stronie tego nie ma, bo to dotyczy tylko Instagrama, na YouTube tego nie ma, na, na stronie tego nie ma, tak, bo to dotyczy tylko Instagrama. Jest to, jest, na YouTube jest to, na stronie jest to, na Instagramie jest to. Dobra, okej? No, to tyle, tak? O, co do kwestii, bo to jest kwestia, ta kwestia oczywiście, tak, to jest ta rzecz, natomiast jeszcze jedna rzecz jest taka, tak ogólna, tak na ogół, tak, którą muszę powiedzieć, jeszcze czy tego chcę, czy nie, a to też jest ważne. E, mamy robić na dżunglę, tak, na mrówki nago, tak postrzałowe, halo. Robić nam kible nago, oj, oj, no. Nie wiem, znowu to łóżko, nie musi pajacować. Do dżungli, tak, nago, do hodowli, gołą dupą. Pająki zeżą i koniec zabawy. Zeszczuplinkła. No, na północy. Do kibla. To nie do was, nie? Tylko do łóżka. Bo do łóżka chce iść do kibla, do dżungli, wszędzie on chce iść, no. Robimy dzisiaj na mrówki, tak? Postrzałowe. I pająki egzotyczne. Robimy. Wszystkie. Wąsaki też. No. Nie da się, trzeba szpać wąsakami, no. Nie wiem. Nie, to, to nie do was, tak, to nie do was, nie do ciebie, tylko do tego łóżka, bo musi to wkurzać mnie, no. Znowu. Ostatnio też tak było, nie? No. No musi wkurzać, musi. No musi. No, czy. O matka boska, kogoś okropnego z tym łóżkiem, nie? Zsuwać, muszę poprawiać, ja nie wiem. No dobra, już mniejsza o to, tak, bo to powiedziałem, a kwestia YouTube'a, tak, to posty na YouTubie to macie do zobaczenia najnowsze. No, ogólnie sześć postów to dałem, tak, na YouTubie to dałem. Do zobaczenia je macie. Filmiki macie z rana, tak, bo na Instagramie, bo na YouTubie macie filmiki te, te filmiki też macie na YouTubie, tak mi się wydaje. E, taką mam nadzieję przynajmniej. E, Fizyczny filmik, tak, ten poprzedni, ten i ten widokowy, jutro na YouTubie. Siedem filmików typowych też na jutro na YouTubie. Ja, ja te filmiki dopiero stworzę, oczywiście. Nie, nie wykluczam tego, że je stworzę dzisiaj, tak, i jutro je wydam, bo jutro je wydam, oczywiście, ale dzisiaj je mogę stworzyć, tak jak będę chciał. Jak będę miał wenę, tak, to nie wykluczam tego, że te filmiki zrobię, siedem filmików, tak, i wtedy ja je jako typowe jutro wydam, czy jakie będą, takie będą i to wszystko, tak.
Bo jeszcze muszę przejść do, twór-, do, bo jeszcze muszę przejść do, do twórczych spraw, a, a wiecie, że twórczość jest ważniejsza niż posty, filmiki czy tam relacje, nie? No. Ale posty na YouTube też są wydania, więc zachęcam do zobaczenia, bo posty na YouTube nowe są. Jutro będą kolejne posty, w to nie wątpię, tak? Sześć postów w każdym razie będzie, tak? Mm, z tą, z tą kartką na YouTube posta nie ma, bez przesady, ale macie za to inne rzeczy. Jutro będą kolejne rzeczy, tak? No i to tyle. Tak, dobra, wszystko tych rzeczy. No i to tyle, bo to powiedziałem, to powiedziałem, to powiedziałem, to powiedziałem. To tam jest, tam to jest tu, to jest tu, tak. Filmiki macie do oglądania, tak, zachęcam i to wszystko z tych rzeczy takich na ogół, tak, aktualnych i bieżących, tak, i możemy lecieć do twórczych spraw, tak, bo o wolność, tak, o ewolucję korzeni, tak na pewno, tak, bo o tych erach rzadko mówię, oczywiście one też są ważne. Poległ żołnierz, tak, o właśnie te trzy ery, tak, te trzy ery powiem, powiemy sobie o tych trzech erach, co będzie fizycznie, co będzie, czego nie będzie, tak, ale większość będzie oczywiście. No dobra, to tyle, tak, z tych rzeczy. No, ja sobie popiję rosół oczywiście, tak, ulubiony. Dawno nie piłem, tak bardzo dawno, tak, ale to jest dobre oczywiście. Oczywiście, oczywiście gorące, jakieś trochę inaczej, nie? Hmm. Znaczy gorące może nie, ale już ciepło, nie? Idealne do picia. No właśnie. Tosty też były smaczne, więc rozumiecie. Ja to mam jeszcze, tak mówię, to mam jeszcze brzoskwinę, ale ja jej nie zjem, bo ona jest twarda, nie? No właśnie, kiwi też jest y, twarde, więc niestety też tego nie zjem. Y, też robimy na piekło dzisiaj, rozumiem, tak? Halo? Też mrówki? No. Znowu coś, nie wiem. Ale to nie do was, tylko bo ten papierek mi tutaj pajecuje, nie? No ja nie wiem. Musi, musiał zlecieć, no. Też robimy na kible, tak? Też robimy. No. O matko boska, nie wiem. To nie do was, nie? No. No dobra, więc z tych rzeczy to wszystko, tak? I lecimy do twórczych, tak? Bo ja wiem, o wersji takiej mówiłem wczoraj, tak? O etapach wczoraj, tak? O zimnej herbacie wczoraj. One są ważniejsze, to są ważniejsze ery niż ewolucje korzeni, ale wiecie, że niektóre ery są tak samo ważne jak inne ery, więc to wiecie, tak? Na stronie macie to, na YouTubie macie to, na Instagramie macie to. Więc zachęcam do zobaczenia, bo to tam jest, tak? I na, na stronie macie, po prostu na blogu macie mój merch oczywiście, macie całą twórczość na stronie, tak? Na YouTubie macie też wszystko wydane. Zresztą tak, albumy, warianty albumowe, tak samo warianty albumowe, jest jakieś bardzo ważne ery, też życiowe, tak jedna i druga. Fizycznie wszystko będzie tutaj, tutaj, tak, inne fotki tutaj, tutaj, tak, winyle tutaj, C D tutaj, tutaj, bzy torby tutaj, tutaj, tak i to wszystko, tak, bo o tych erach, o wersji tak i Summonifelic mówiłem ostatnio. Tutaj się powtarzał nie będę, tak. One też są ważne, tak, życiowe też. O nich mówiłem ostatnio, więc wiecie, że one też są cenne, tak. Wiem, że słuchacie, ale do kupienia fizycznie one będą, tak jak i folią, tak, wszystkie warianty, tak, i do tego, i do tego, tak. Weźcie kod now, tak, na YouTube na stronie. Na Instagramie były jakieś posty, relacje i tak dalej, i tak dalej, dobra? A przechodzę do innych rzeczy oczywiście, bo o etapach też mówiłem wczoraj, tak, o przedwczoraj. Zimna herbata też, yy, zresztą tak też, yy, dobra fakt też, nic na w razie czego.
No a, a to to Wolność, Polegżownierz, czy tam y, Ewolucja korzeni, to też są życiowe ery, bo one też pokazują moje życie ze środka, zresztą prywatnie Ewolucja korzeni tam jest, tak jak widzicie, prawda? Tam są etapy oczywiście, tam są moje karteczki te z YouTube'a, tak kiedyś tam były stworzone, a tam jest, a tam właśnie jest etapy, nie tam. Nie będę wam pokazywał, bo tam jest Changes oczywiście, tam widzicie Changes Justina, oczywiście I love you, tak Justin Bieber, ale, mm, ale wiecie, że tam, tam, tak, okej, dobra, no. Więc oczywiście tam Ewolucja korzeni też ważna era, tak, bo warianty albumowe są do tej ery, ma pudełko i fizycznie C D winyle, tak, i bez torba do okładki i, i kolekcjonerskie wizytówki, tak, i śpiewane nagranie, tak, dwa śpiewane nagrania na płytkę, C D kiedyś do kupienia będą fizycznie z tej ery, tak, bo to jest też era na jakiej folię C D winyl, tak, pudełka, e, torba, tak, i oczywiście wizytówki, tak. No i bo śpiewanych nagrań chyba nie miało być do tych er, ale dwa śpiewane nagrania, dwa śpiewane nagrania fizycznie na płytce C D Ewolucja korzeni będą, czyli, czyli na, na przykład na płytkę list, tak, i list pożegnalny. Nie chodzi o was, tylko chodzi o tego człowieka, o którym jest ta płyta, tak. Bo wiecie, że oficjalna płyta i warianty są o nim, tak, bo pudełko fizycznie będzie, oczywiście do kupienia z okładką małą, tak, i królik, że, że, że pudełko zawiera tutaj to sześć C D, sześć winyli, tak, bo zatorba okładki mojej oficjalnej Ewolucji korzeni, tak, list nie macie, czego na YouTube, na stronie. Na YouTube macie dwadzieścia sześć, tak, na stronie dwadzieścia sześć, oczywiście macie od One Flowers, macie One Meaning, tak, One Diamond, tak, One Love, One Sun, tak, oficjalny wariant, oficjalny wariant, tak jak jest, tak jak jest oficjalny wariant okładkowy, tak oficjalny wariant. Mm, Ewolucja korzeni, tak, będzie okładka pudełka, bluza torby, tak, yy, okładki, oczywiście, o, o, oczywiście zapis standard C D, standard C D, tak, na Ewolucji korzeni będzie, zapisy wydaniowe. No wiecie, zapisy wydaniowe, wiecie, o co mi chodzi. No właśnie, że One są C D, tak, że One y, Love Edition C D, tak, że One Meaning Edition C D, tak i tak dalej. I tak. W każdym razie do całej szóstki, tak, bo to będzie i osobno, i w pudełku, tak. Bo warianty C D winylowe, sześć wariantów, tak, sześć C D, jakiej i folia, tak, kolek sześć pieniądz, tak, wszystko co sześć edycji. Zapis na etykiecie że się, się nazywa takie, tak, że proszę to i to, także ten, to, że ma ten ma to, to i to. Kolek sześć pieniądz oczywiście. Każdy wariant dwadzieścia sześć utworów, bo na, YouTube, bo na Instagramie macie, na Instagramie było jakieś wydane szesnaście tracków, oczywiście, ja wiem. Listen here w razie czego, kiedyś, bo to było kiedyś, ale to było, i kolorki, bo to też było płyta na Instagram, tak, ale inną wersję macie na YouTubie i, ta, i tą wersję, co macie na YouTubie, dwadzieścia sześć tracków, tak, będzie fizycznie, tak, na C D, na winylach, bluza torba, wizytówki i to też, i jeszcze śpiewane nagranie na płytkę, prawda, no. Bo Ewolucja korzeni to też jest życiowe, bo dwadzieścia sześć tracków, tak, czyli tam, bo wiecie, że na winylach side, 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 side O S B, tutaj trzynaście, tutaj trzynaście, mi się tak częściej tutaj, tak w takim przypadku odsłony, prawda? Odsłony też jest taki, o, bo odsłony też ostatnio mówiłem, tak odsłony, więc zachęcam swoje odsłony, pryzmat też ważny. O pryzmacie też mówiłem ostatnio, tak, więc to jest zaliczone, tak, wracamy do ewolucji.
Więc oczywiście to wtedy fizycznie ta era będzie, więc spokojnie, tak, bo fotki w środku w każdym wariancie inne, tak, na warianty winylowe te same, każdy wariant winylowy dwadzieścia sześć tracków, tak, na winylach side'y jeszcze, okładka albumowa, z przodu z tyłu, One Love, One Sun, One Flowers, One, one Diamond, One Meaning, tak, One Act, tak, One Act też, One Act też będzie fizycznie, tak, osobnie w pudełku, do One Act też C D winyl, tak, na jakiej folia, tak, dwadzieścia sześć tracków oczywiście, też side sobie na winylu, tak, fotki w środku te, co, co będzie ma ten wariant, tak, i to wszystko, tak. I lecimy do Wolność, tak, bo o Poległy Żołnierz, jak nie zdążę powiedzieć o Poległy Żołnierz from the World, to nic, nic się nie stanie. O Poległy Żołnierz najwyżej powiem na inny raz, tak, jeszcze na inny raz, a tutaj powiem o wolność, dobrze, bo wolność jest ważniejsza niż ewolucja oczywiście, bo do tej ery też są okładki wariantowe, tak, są single, tak, a na YouTube, na stronie, tak, na YouTube macie wszystko, na stronie macie wszystko, tak, na Instagramie macie trzy covery, tak, wydane, pozostałą trójkę macie na, na YouTube, na stronie, fizycznie będzie cała siódemka, tak, oficjalny single, tak, oficjalny single C D i zapis Live jeden, tak, Live dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, out na właśnie czego, C D, oczywiście single C D, tak, vinyl C D, tak, bo wiecie, że warianty C D winylowe do całej siódemki będą, tak, do wolności, tak nie właśnie czego, też o was, o tobie, o mnie, tak, dobre sfery, tak, życiowe sfery, tak, życiowe przekazanie, tak, bardzo ważna era, też bardzo ważny single, tak, warianty są, więc fizycznie warianty wszystkie będą, cała siódemka, fotki w środku każdy inny, tak, każdy wariant inny C D, na warianty winylowe te, te same, tak, zapis coveru, tak, od Live jeden do Live sześć, tak, tutaj to, to i to, na jakiej folia tutaj, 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 kolek, collect siedemset pięćdziesiąt, tak, czyli skończono siedem edycji specjalnych, no i oczywiście zapis coveru, także proszę to i to, że ma to i to, bo okładka albumowa każdego wariantu inna, tak, okładka albumowa ta, ta z przodu z tyłu ta sama, fotki w środku inne, na jakiej folie to wiadomo, tak, winyle C D, tak, yy, jedno nagranie, tak, yy, wolność, tak, zapis live cover, ułożę jeden, od jeden do sześć, tak, yy, out na łozie czego, no to tyle, tak, bo, bo siedem wariantów C D winylowych to będzie, na jakiej folie to wiadomo, tak, fotki w środku tak inne, e, warianty winylowe takie, chyba Taylor Swift Evermore, tak, e, Folklore, tak, e, The Torture, tak, e, Reputation, The Late Night, takie właśnie mi chodzi winyle, tak, też dowolność, dowolność też, tak, bo wolność fizycznie całościowo będzie, bo, bo bluza torba do okładki albumowej oficjalnego wolność też będzie do kupienia, tak, pudełka nie ma, kasetek nie ma, tak, filmu montażowego dowolność nie ma, oczywiście bez przesady, ale fizycznie całą siódemkę wariantów singlowych, C D i winylowych do kupienia będzie fizycznie. Właśnie koło Listen Here, tak, a bluza torba, tak, do okładki albumowej oficjalnej wolność też będzie, tak, osobnej ofertach, bo oferty mogą być, oferty na wolność będą, ale pudełko do wolności nie ma, tak. I to tyle, tak? Bo to, co ja chciałem z tego filmiku zrobić, tak wszystko zrobiłem, tak? I kończymy. To wszystko, tak? No.